Tragedia, totalnie tragedia. Masakra, widzę. O, jo, co to się stanęło? Proszę, proszę, daj postać albo skina. Daj postać albo skina. Wow, jo! Już siemanko widzowie, witajcie na kolejnym filmie w tym kanale z Brawl Stars. I dzisiaj, tak jak widzicie po tytule tego filmu, po raz już drugi będziemy sobie otwierać karnet zadymiarski. Także co, ja już nie przedłużam, stawiajcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, wbijajcie na nasz serwer Discord Armia Kabanosów dwa kropka zero, bo tam możecie zadawać pytania na Q and A, które odbędzie się na tysiąc subów, jeżeli oczywiście wbijemy. Także z tego miejsca zachęcam wszystkich właśnie do subskrybowania. Ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Także przed otwieraniem myślę, że będziemy mogli sobie zagrać jedną giereczkę Mega Świni. Także dałem graj i zobaczymy, co tu będzie. Mamy hokeja, ok. Także nie najgorzej. Myślę, że tu sobie wezmę Emz. Emz będzie nawet na to dobra. I po tej giereczce po prostu otworzymy sobie tak do... Aha, rozłączyło. Po tej giereczce sobie otworzymy tak do dziesiątej, do, po prostu do tego dziesiątego poziomu. Znowu tutaj zagramy i otworzymy całość. Co by tu można było wziąć? Mm, nie no, myślę, że Emz też by była na tą mapeczkę git. Ale zobaczymy. Okej, mamy nawet spoczko team. Chociaż, dobra, już trudno, mogłem wziąć nawet Franka, ale dobra. Grajmy tak jak jest. Jedziemy, widzowie, jedziemy. Mało w ogóle grałem tą mega świnię. Więc trzeba... Ojojoj, niedobrze. O, to są takie ulepszenia fajne, nice. <laughs> Chłopco chciał trika zrobić, ale troszeczkę... O kurde, o kurde, o kurde! Nie! Nie! Chłopco chciał trika tam zrobić, ale troszkę nie wyszło. Nie no, ta Emz to nawet dobra jest, widzowie. Super jest nawet git. O nie, o nie, bo oni teraz będą mieć na swojej połowie to. Ale jeżeli tam nie każdy po to nie pójdzie, to my to możemy wykorzystać. Co ten Dynamike robi? Co to? O nie! O nie, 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 widzowie. Trzeba tu coś zgotować, ale fajnie, bo jest jeden zero. Mamy nawet dobry team. Podaj, wariacie. Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz? Nie! No widzowie. No i super. Żeby oni nam tylko nie wbili teraz gola. Żeby nam tylko, proszę, teraz gola nie wbili, bo my to przegramy. Nie, teraz... Nie, nie wytrzymam, nie wytrzymam. Widzu, nie wytrzymam. No i po co my się tam wszyscy cofamy? No i oni teraz to wykorzystają. Dawaj, jedziemy, widzowie, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Ja to sobie opyk podbieram. Cyk, cyk, cyk. Mamy pięć już. Ja tu ich będę... O, dobra, brawo. Brawo, nice! Musicie, no musicie, chłopaki. Dawajcie, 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 dawajcie. Muszę, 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 muszę. Nice, mamy to. To już po prostu była, widzowie, tylko formalność. Yy, staty nie patrzymy. <laughs> Staty nie patrzymy, zero dwa, ale no, dobra.
Star dropik i otwieramy sobie karnet. Pierwsze tutaj te poziomy do dziesiątego. Ok, star drop mamy rzadki. Teraz te kredyty. Albo najpierw sobie podbieram te kredyty, punkty mocy i monety. O kurde, bo do dziesiątego miałem, więc okej. Gemy. I teraz mamy trzy star dropy. Rzadki, bardzo rzadki, rzadki i tyle. Na razie widzowie tyle. I zagramy jeszcze jedną giereczkę. O nie widzowie, co to jest? Ja tego nigdy nie grałem. Dobra, co by tu mogło, no, co by tu można wziąć? Da, ten. Mm, Spike myślę, żeby był git. Albo Colt, albo Piper. By było spoko, ale już dobra, trudno. Oj, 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 widzowie, możemy dostać tutaj oklep. W ogóle nie ogarniam, o co z tym chodzi. Aha, to takie coś. Dobra, to jednak ogarniam. To jest trochę ciężko. O, dawaj, dawaj, zostań tu, wariacie. Tu pyk. No co wy, czemu wy tego wariaty nie pilnujecie? Ej, oni są jacyś, no. Jakieś świry to są. Dobra, pyk, zarzuciłem. Ale dobrze, dawaj, dawaj, dawaj. Ale to było, ale widzowie, to było dobre. Ale to było dobre. Ale ten Dynamike tam ich, o kurde. A co ja robię? No to było, widzowie, akurat mocne. To akurat było mocne. Dawaj, dawaj. Brawo, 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 brawo. Wracamy się, wracamy tam, wracamy. Ej, wariaty, wariaty, szybko. Dobra, brawo. Tamten kit będzie u nich. Ja myślę, że ja tu mogę bardziej z tyłu zostać. Nie, przegra... Ja pier, widzowie. Co, koniec meczu? Jakim... Nie, widzowie. Proszę, staty moje, a staty mojej drużyny. Róbcie szoty, pozdrawiam. I wysyłajcie na I G, kabanosik, podłoga, jeden, dwa, trzy, podłoga, pozdro. Otwieramy sobie kolejne po prostu poziomy. Teraz do, widzowie, chyba, dobra, calutkie. Calutkie otwieramy. Tutaj się nie będziemy bawić, widzowie, w tańcu. Pyk, pyk. Żeby same star dropy zostały, to będę otwierał. A na razie odbieram jeszcze gemy. Dobra, i ile mam star dropów? Tutaj dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. dziesięć star dropów, widzowie, let's go. Rzadki. Rzadki znowu. Jeszcze tylko osiem. Znowu bardzo rzadki. Ej, widzowie, tragedia dzisiaj z tymi star dropami. Dosłownie nic nie leci. Dosłownie nic. Epicki. Bardzo rzadki.
No i co to mi się pojawiło? Bardzo rzadki. I tragedia, widzowie, tragedia jest. Tragedia, totalnie tragedia. Masakra, widzowie. O, jo, co to się stanęło? Proszę, proszę, daj postać albo skina. Daj postać albo skina. Ło, jo, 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 pan P, pan P, co to się stało? Co? Co to się stanęło? Widzowie. Jezus, widzo, o Boże święty. Ja cofam słowa, że... Nie, dobra, za mocny jest ten odcinek. Jeszcze raz gramy, ale... O, co, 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 co? Jo, co to się stanęło? Nic nie draf, nic nie dropało. Dosłownie. Nawet ja już, ja już nawet nie umiem mówić. Nic nie mogłem dostać. Same były bardzo rzadkie i rzadkie. I nagle legendarny jeszcze pan P. Postać w ogóle, której nie miałem. Bardzo chciałem ją mieć. Liczyłem po cichu, że ją dropnę na tym openingu. No i widzowie, dało. Dało, dało. Jeju. Ale będzie mocny wstęp. <laughs> Ojeju, ale będzie mocno. Dobra. Teraz skupiamy się już na giereczce. Tutaj mamy jakichś wariatów. eight bit na tą mapę jest dobry, bo już kilkanaście razy brałem go na tą mapkę. Okej, dobra. Oj, źle dałem, źle dałem tego gadżeta. Kurczę, ale ten eight bit troszkę wolny jest. To... No dawaj go! Nie no, co za... Proszę, nie, dobra, ej, on jest jakiś specjalny. On jest jakiś specjalny, widzowie. Nie! Ja też jestem specjalny, pozdro. O, gola strzeliliśmy, nice. Super. Dobra, mamy jednego wyjaśnionego. Drugi te, dawaj, dawaj. Drugi też, brawo. Dawaj, dawaj. Widzowie, wjeżdżamy tam, wjeżdżamy, wjeżdżamy. Nie, zepsułem to, totalnie zepsułem. Nie, nawet nie zdążyłem. Widzowie, ale tragedia, nie zdążyłem tego, ten, nie zdążyłem tego strzelić. Dobra, nice, mamy to, jeden leży. Dawaj, dobrze. Dawaj, nice. Wjeżdżamy, widzowie, tam. Zmarnowałem, zmarnowałem ulta. Nie, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Widzowie, zmarnowałem to. I jeszcze, o nie, jak oni teraz nam strzelą, to tragedia. No bro, nice, brawo. Ale widzowie, emocje, ale emocje, ale emocje. Podaję. Nice, dawaj, dawaj. Nie, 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 nie. Nie mogę strzelać. Proszę, strzel! Nice, mamy to! trzydzieści sekund. trzydzieści sekund, musimy, widzowie. Musimy to wygrać. Musimy, musimy, musimy wygrać, widzowie. Jazda z nim. Dawaj go, dawaj, widzowie. Nie, nie. O kurde, ale stres. No i dobra, mamy to chyba. Czy nie? Proszę, dobra. Nice, mamy to, widzowie. Let's go, let's go, let's go, let's go. cztery, pięć, no średnie staty, ale moi, moja drużyna Serio, bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Nie mogę dać mu kudosa, ale też na kudosa zasługuje. U nich ten Gwiazda Gry dwanaście dziesięć co zrobił, też git. Ale ten Mortis, no to... No, nawet nie będę komentował. Dobra. Fajnie, fajnie wszystko było. Otwieramy sobie jeszcze tego Star Dropa. Bardzo rzadki i tutaj nic specjalnego. Także widzowie, dzięki za oglądanie tego filmu. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subika z dzwoneczkiem. Wbijajcie na nasz serwer Discord Armia Kabanosów dwa kropka zero, bo tak jak wam mówiłem, będę tam organizował Q and A i tam możecie zadawać mi pytania na serwerze, jak i na priv. Także zapraszam, wbijajcie tam. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, elo.